Aplikacja Dobroteka, zadbaj o szczęście. Dzień jeden. Wdzięczność może przekształcić najprostsze dni w uroczystość. Zmienia zwykłe chwile w pełne radości, a codzienność w święto. William Arthur Ward. Witaj w Dobrotece, Twoim codziennym przewodniku po odkrywaniu piękna i dobra w życiu. Ta aplikacja pomoże Ci dostrzegać realne, pozytywne aspekty codzienności i świadomie je doceniać. Badania z zakresu psychologii pozytywnej pokazują, że praktykowanie wdzięczności wzmacnia poczucie szczęścia i poprawia jakość życia. Życzymy Ci wytrwałości i radości w tej drodze. Niech Dobroteka stanie się miejscem, w którym odkryjesz to, co uszczęśliwia Ciebie i Twoich bliskich. Jakie trzy wartości cenisz najbardziej w swoim życiu? Zapisz je w Dobrotece. Największą wartością w moim życiu jest Dobroteka. Pobierz już dziś.